Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Dzisiaj przygotujemy się na sobotnie emocje, bo to już jutro jedziemy w lewo z kolejną rundą cyklu Grand Prix. W sobotę szwedzki Hallstavik na kilka godzin stanie się stolicą światowego speedwaya. W niewielkim miasteczku położonym w centralnej części Szwecji, w pobliżu wschodniego wybrzeża, odbędzie się czwarta runda tegorocznych indywidualnych mistrzostw świata. Polscy zawodnicy są zaliczani do grona faworytów do wygranej w tej imprezie. Sobotnie zawody o Grand Prix Szwecji będą dopiero drugim turniejem mistrzowskim w Hallstavik. Liczące sobie niespełna 5000 mieszkańców miasteczko, oprócz żużla słynące z wyjątkowej papierni produkującej papier gazetowy. Zadebiutowało w cyklu Grand Prix w 2018 roku. W inauguracyjnym turnieju zwyciężył Maciej Janowski, który wyprzedził Fredrika Lindgrena i Bartosza Zmarzlika. Zawodnikowi Sparty nie wyszedł tylko jeden bieg. W pierwszym wyścigu dojechał na metę ostatni, a potem był już bezbłędny. Właśnie Janowski jest jednym z faworytów do zwycięstwa w Szwecji, chociaż w tym sezonie jeszcze ani razu nie awansował do półfinałów. Komu jeszcze bukmacherzy dają największe szanse na końcowy triumf? Specjalnie nikogo dziwić nie może, że są to Leon Madsen i Bartosz Zmarzlik. A tor w Hallstavik doskonale znają Jason Doyle, Max Fricke i Robert Lambert, bo przecież na co dzień startują w miejscowej rozpigarnie. Nie można oczywiście zapomnieć o liderze klasyfikacji generalnej Patryku Dudku, a może Słowak Martin Vaculik pokusi się o wygraną. Jedną z najsłynniejszych osób, zwłaszcza w środowisku żużlowym, pochodzącym z Hallstavik, jest Andreas Jonsson. Szweda nie zobaczymy w sobotę na torze, bo tym razem dziką kartę na ten turniej otrzymał jego młodszy rodak, 25-letni Oliver Berntzon. Będzie to dla niego swojego rodzaju debiut, bo choć wcześniej zasmakował już atmosfery Grand Prix, to tylko startując w pojedynczych biegach jako rezerwa toru. A w sobotę rezerwami będą Pontus Aspgren i Kim Nilsson. Czas na moją pierwszą czwórkę zawodów. A więc tak, w finale myślę, że pojedzie Maciej Janowski, zasuwał tam w zeszłym roku, to i może w tym się uda. Dalej Leon Madsen, no w tym sezonie jedzie dobrze na każdym torze. Zresztą jest to główny kandydat do złota. Obok i to właśnie następny mój zawodnik, czyli Bartosz Zmarzlik. On po prostu musi wjechać do finału. I myślę, że czwartym do bryża może okazać się Martin Vaculik. Powiem wam, że ciężko wytypować pewniaków do finału. Nie odbyła się zaplanowana na piątkowy wieczór runda treningowo-kwalifikacyjna. Na wyjazd żużlowców na tor nie pozwalała pogoda. W związku z decyzją o odwołaniu eliminacji do szwedzkiej rundy Hallstavik, żużlowcy przystąpią do zmagań na równych szansach. Żaden z nich nie będzie miał okazji do wyjazdu na tor przed zawodami, a także żaden nie mógł wybrać sobie korzystniejszego numeru startowego. O układzie tabeli zdecydował ślepy los. A tak to wygląda. Pod jedynką Jason Doyle, dwójka to Fredrik Lindgren, trójka Nils Christian Iversen, czwórka Emil Sajfutdinow, pod piątką Robert Lambert, szóstka to Maciej Janowski, siódemka Janusz Kołodziej, pod ósemką Leon Madsen, z numerem dziewiątym Max Fricke, pod dziesiątką Patryk Dudek, 11 to Artiom Łaguta, 12 Matej Zagar, pod 13 Martin Vaculik, z numerem 14 Oliver Berntzon, z numerem 15 Bartosz Zmarzlik i z numerem 16 Antonio Lindbäck. I mamy jeszcze dwóch rezerwowych pod numerem 17 Pontus Aspgren i pod numerem 18 Ken Nilsson. Okej, patrząc na zeszły rok, to faktycznie można myśleć, że Magic jest głównym faworytem. I oby tak było, bo Maciek potrzebuje punktów jak ryba wody. Duzers jak zwykle, trochę na bocznym torze, przyczajony, ale pewnie swoje zrobi i punkty solidne zbierze. Presja jak zwykle największa na Zmarzliku. To on miał po odpadnięciu przez kontuzję Woffindena kroczyć po złoty medal. A tu co rusz jakieś wpadki mu się przytrafiają. Wiadomo natomiast, jak w tym sezonie lata na torach w Szwecji. Czy przełoży to na Grand Prix? Mam taką nadzieję. No i został nam oczywiście nasz Koldi. Niby z tyłu, ale ostatnio pokazał, że nie jest statystą w tej stawce. I kto wie, czy znowu nie zamiesza w czołówce. Jedyne, co mnie zastanawia, jak będzie przygotowany tor. Co prawda Szwedzi słyną z tego, że potrafią w parę godzin z bagna zrobić świetny, równy i twardy tor, ale w Grand Prix już wiele widziałem i obyśmy nie musieli oglądać walki żużlowców z motocyklami, a cieszyli się fajną rywalizacją na torze. I jak zawsze do boju orły, niech i na szwedzkiej ziemi zagrają Mazurka. Turniej zobaczymy w Canal Plus od godziny 18:45. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!